Cześć wszystkim! Jak wiadomo, pani Agnieszka Cegielska jest już od wielu lat propagatorką i edukatorką w dziedzinie zdrowego oraz zgodnego z naturą stylu życia. Nie wszyscy jednak zapewne pamiętają, że jest ona też wielką miłośniczką podróży. Na tym kanale była już mowa o wyprawach pogodowych do Chorwacji, które zaczęły się w roku 2007. Wcześniej celem pani Agnieszki wspólnie z ekipą telewizyjną stacji TVN Meteo były Bieszczady. Właśnie o wspomnieniach z poświęconego im cyklu Podróże Meteo będzie ta seria materiałów.
Podróżujemy po Bieszczadach, górach niezwykłych. Tym razem odwiedzamy okolice Cisnej, Wetliny i Ustrzyk Górnych. Będąc w Cisnej nie można nie skorzystać z przejażdżki bieszczadzką ciuchcią, czyli bieszczadzką kolejką leśną. Majdan w pobliżu Cisnej to miejscowość, z której wyruszyłam w tę niezwykłą podróż. Niezwykłą z wielu względów. Uroda krajobrazu w połączeniu z miejscami będącymi świadectwem historii tego terenu robi niesamowite wrażenie. Piękno, cisza, spokój i kowboje? Pomimo że wszystko wyglądało bardzo poważnie, okazało się, że napad na pociąg to kolejna fantastyczna atrakcja przygotowana dla turystów. Na całe szczęście, bo który kowboj nie dość, że oszczędza swoją ofiarę, to jeszcze prowadzi ją do miejsca, gdzie można napełnić żołądek pysznościami. To wszystko tylko w Bieszczadach. Sławku, to co my tu sobie pysznego bieszczadzkiego teraz zmontujemy?
A dzisiaj ugotujemy roladę wieprzową z sosem z koziego sera i sałatę po stypku.
Drogie panie, kalorie, których przybyło po znakomitym jedzeniu w Bieszczadach, nie stanowią problemu. Tutaj można je szybko spalić. W znakomitym towarzystwie wyjątkowego kowboja, będącego tak naprawdę kolejną osobą, którą Bieszczady rozkochały w sobie. Drodzy widzowie, przed nami przepiękna, jak nie najpiękniejsza panorama Bieszczad, a obok mnie tubylec Krzysiu Francuz, który tu przyjechał z bardzo daleka, dlatego że aż z Austrii, prawda?
To nie tak bardzo daleko, raptem 600 kilometrów.
No, ale na przykład nie z nadmorza, skąd ja jestem.
No to dalej masz.
<laughs> Dalej mam.
Ale mentalnie to jest dalej. To jest po prostu przepaść cywilizacyjna między wielką metropolią, bo mieszkałem akurat w Wiedniu i przejście z jednego, to jest jak przejście z jednego do drugiego świata.
Tak. No właśnie, bo chodzi nam o to, że jednak jest to zupełnie
Kilometry tutaj nie mają znaczenia.
Zupełnie inna historia. Jesteś w Wiedniu, jesteś w Austrii i nagle decydujesz się, aby zmienić duże miasto, no może nie największe, to nie jest największa stolica europejska, natomiast zmienić to miasto i przyjechać tutaj. Dlaczego?
To nie była jakaś specjalnie trudna decyzja. Tutaj byłem kilka razy wcześniej i dokładnie wiedziałem, co chcę robić.
Mhm.
Przez całe życie w zasadzie chciałem opuścić miasto. Nigdy mi się to nie udało, dopiero za sprawą mojej żony, która mnie tutaj przywiozła i pokazała, jak może prawdziwe życie wyglądać.
No właśnie, dotknijmy tego wątka twojej pięknej małżonki, bo ona z kolei pochodzi stąd, prawda?
Udało się nam to zrobić. Tak.
No właśnie, jest tu rzeczywiście niesamowicie i bardzo dużo osób jednak odwiedza te regiony, ale my chcemy jednak powiedzieć o tym, czy właściwie nakłonić te osoby, które jeszcze tu nie były, aby zajrzały, więc co ich tu czeka? Jakie atrakcje?
No przede wszystkim przygody. To jest region wprost stworzony do tego, żeby przeżywać różnego rodzaju przygody. W każdym mężczyźnie drzemie mały chłopak i wszyscy marzyliśmy o tym, żeby polować na wilki i na dzikie jelenie i przeżywać różne indyjskie przygody.
Cześć. No, tak.
I tutaj można to zrobić. Może niekoniecznie polować, chociaż też można robić dzikim zwierzętom zdjęcia, można pojeździć na koniu, iść na traperską wyprawę, można zrobić wyprawę na nowoczesnym sprzęcie, czyli na kładach, można dobrze zjeść, można przyjechać z rodziną.
Mili widzowie, nie pozostaje nam nic innego, jak zachęcić wszystkich, którzy tu byli, żeby powrócili, no i przede wszystkim tych, którzy jeszcze nigdy tu nie zajrzeli. Nawet nie wiecie, co tracicie. Za nami przepiękne lato w Bieszczadach i jeszcze piękniejsza jesień, najpiękniejsza pora roku w tym miejscu. Jazda konna to wielka przyjemność, jednak po pewnym czasie chce się już usiąść na miejscu bardziej stabilnym niż grzbiet konia. Miejscem, które pozwala chłonąć po bieszczadzkich atrakcjach, jest legendarna Siekierezada. Tutaj przy gorącej herbacie można porozmawiać z zakapiorami, artystami, ludźmi, którzy tworzą koloryt tego regionu. Jesteśmy w Cisnej, gdzie nie sposób nie spotkać osoby, które tworzą barwy, kolory jak z tęczy tego regionu, regionu Bieszczad. Mam przyjemność...
Bieszczadu.
Bieszczadu? No właśnie, dlaczego Bieszczadu?
A dlaczego Beskidu? Samo pasmo nazywa się Bieszczad. Jest to wszystko uporządkowane, bo obie formy są poprawne. I Bieszczad, i Bieszczady. Ale w poezji Bieszczad brzmi bardziej dostojnie,
Ale ty, Rysiu, pochodzisz z moich rodzinnych stron, czyli z nadmorza. Dlaczego jesteś tutaj?
bo wybrałem wolność.
Ale nie ma tej wolności nad morzem?
Może i jest, ale ja wybrałem tu w Bieszczadzie.
A jaka to jest wolność w Bieszczadzie?
Jestem sobą.
Czyli?
Mogę pisać.
Opowiedz nam o tym wszystkim, co piszesz.
Może ja posłużę się swoim wierszem.
Jak najbardziej. Zresztą warto wspomnieć o tym, że jednak ja wyczytałam to, że profesor Miodek napisał i powiedział o tym, że twoja poezja to czystość i precyzja słowa. To chyba olbrzymie wyróżnienie.
Ja posłużę się jednym ze swoich wierszy chociażby.
Zamieniam się w słuch.
Może mi kilka daruje pan lat, bym mógł ocalać własną duszę. Być może inny będzie świat, gdy w wieczność samotnie wyruszę. Gdy już nakarmię swoje ego galaktyki harmonii pyłem i głos usłyszę ten, dlaczego na ziemi między wami byłem, to skłonię przed nim czoło dumne, podam swą duszę pełną strachu i po raz drugi jeszcze umrę, by zostać na wszechświata dachu.
Zostaniesz w Bieszczadach? Na zawsze?
Dopóki Pan pozwoli żyć.
Piękne pejzaże, niezwykli ludzie, atrakcje, których próżno szukać się w innych regionach Polski. To właśnie okolice Cisnej, Wetliny i Ustrzyk Górnych. Można tylko zazdrościć tym, którzy potrafią oddać niezwykły klimat tego zakątka naszego kraju artystom. W malarstwie, poezji czy rzeźbie pokazują, jak piękne są Bieszczady. Jednak każdy z nas może mieć kawałek tych wspaniałych gór dla siebie we wspomnieniach. Dlatego koniecznie trzeba tę część Polski odwiedzić.
Jeśli jesteście fanami pani Agnieszki oraz podobają wam się takie wspomnienia na temat jej telewizyjnej pracy, zostawcie poniżej tego filmu swoją pozytywną reakcję. Materiał oraz tekst dla wirtualnego lektora opracował Frazes. Trzymajcie się i na razie.